Dzień dobry, <clears throat> witam Was serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj 20 maja 2019. Nie, pewnie powiecie dzień jak co dzień, ale dzisiaj dokładnie mija, słuchajcie, 10 lat od kiedy istnieje mój kanał na YouTubie, czyli Auto Moto Serwis. No i z tej okazji chciałbym Wam bardzo podziękować za te wspólnie spędzone mile 10 lat. Wszystkim tym, którzy są, przyszli, zostali, przychodzą. Pamiętam, zaczynało się od kilku osób, tam kilkudziesięciu, a jest Was teraz już prawie 50 tysięcy. Jest to duży sukces dla mnie, mogło być więcej, ale nie jest to wcale mało. Nie zawsze mogę Wam wrzucić to, co chcę, nie zawsze mogę Wam wrzucić to, co byście chcieli, tak, takiej ilości czy taką tematykę, no nie wszystko się da, ale no staram się jak mogę i będę się starał robić to dalej ode mnie, dla Was, jakąś tam wiedzę Wam przekazać. Także Wam serdecznie naprawdę dziękuję, fajnie, że jesteście, super, fajnie, że komentujecie, tam uwagi też są mile widziane, prostujecie mnie nieraz, jakieś tam gafy popełnię, celowo albo niecelowo, ale zawsze tam widzę, że komentarze idą i jest wszystko ok. Także jeszcze raz dzięki, 10 lat, 10 lat, tak jak mówię, na YouTubie, 10 lat razem, bardzo fajnie, cieszę się niezmiernie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i mam nadzieję, że no, postaram się tak robić, jak robiłem to do tej pory, albo nawet lepiej, albo więcej, no jak tylko na to czas i możliwości, słuchajcie, mi pozwolą, nie? No to dobra, miłego oglądania <laughs> kolejnych odcinków, jak dożyję i coś wam nagram. No i kolejnych 10 lat z wami, no bo jesteście naprawdę zajebiści, o to mi właśnie chodzi, nie? Że jest ta tematyka i oglądacie i podoba się w miarę, okej, nie? No dobra, dzięki serdeczne, ja uciekam dalej w podróż. No i życzę wam wszystkich ze mną <laughs> stety albo niestety kolejnych tych 10 lat, nie? No, na razie trzymajcie się, pozdrawiam. Cześć, hej.